Witajcie moi drodzy. Dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać takiego krokusika. Ma takiego dużego. Materiały, pani kamerzystka podejdzie. Przydatne będą materiały, tak jak tutaj widać. Krepina bordowa, krepina zielona, zwykła bibuła marszczona żółta i wykałaczki. Wykałaczki mogą być o połowę nawet i mniejsze. Jak chcemy większy kwiat, to wykałaczka może być większa. No i sznureczek, żeby przywiązać kwiata. I oczywiście klej i nożyczki. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. To tak, zaczynamy. Zaczynamy od wycięcia kwiata. Mniej więcej pani podejdzie, kamerzystka. Mniej więcej tniemy na taką szerokość. To nie musi być od linijki. Mniej więcej tak na oko. Około dwóch centymetrów. I na jednego kwiatka dwa takie paski. Tak, następnie taki paseczek bierzemy, mniej więcej składamy na pół. Tutaj gdzie jest połówka, to ją skręcamy na drugą stronę. Możemy przekręcić dwa razy nawet. I układamy w ten sposób, nakładamy na siebie mniej więcej i rozciągamy. To jest specjalna bibuła, taka krepina do takich kwiatów. I to jest właśnie połowę kwiata. I tak wygląda mniej więcej połówka. Jedna. Oczywiście nie przyjmować, jak tutaj coś wystaje, bo to będzie zakamuflowane tutaj łodygą. Będzie zakamuflowane. Szczerze to lepiej, jak jest dłuższy taki płatek kwiata, to później jest łatwiej yy, związać i umieścić na wykałaczce. I drugi pasek robimy dokładnie to samo. Bierzemy na pół i skręcamy za dwa razy i nakładamy na siebie. No i oczywiście rozciągamy. Mniej więcej.
Następnie przydatne będą pręciki, tak jak tutaj w tym kwiatku. Oczywiście wybrałem żółty, bo taki miałem, taką miałem bibułę pod ręką. Może, bo, mogą być bardziej pręciki koloru pomarańczowego albo kremowego. A jeśli nie wiecie Państwo, jak zrobić pręcik, to to jest najprostsza sprawa. To jest bibuła, wiadomo. To jest troszkę podarte, a to nie szkodzi. Tniemy mniej więcej tak, na oko. To nie musi być od linijki. O, i taką bibułę bierzemy mniej więcej na pół. I o tak skręcamy. Przy pręcikach będzie najwięcej roboty, bo trzeba najbardziej skręcić, żeby się nie odkręcały. O, i taki robimy sznureczek. Tak, następnie akurat jeden mamy pręcik, drugi już tutaj wcześniej przygotowałem, mogę też dodać. To tak samo poprawiam, żeby się nie odkręcał. Oczywiście długościami się nie przejmować, bo można po prostu na koniec podciąć nożyczkami albo zakamuflować, tak jak to się tutaj wcześniej mówiłem, łodygą i nie będzie nic widać, a kwiat się będzie dobrze trzymać. I to tak, bierzemy jedną połówkę, chowamy pręciki do środka, drugą połówkę kwiata krokusa. To się nie przejmować, bo to jest sztywna bibuła, na początku może być zamknięte. To jest elastyczna krepina, ona się wygina. Później można ją łatwo poprawić wedle życzenia.
Następnie sznureczkiem, najlepiej sznureczek. Może oczywiście też być do tego drut florystyczny. Tylko że drut florystyczny jest mniej dostępny, a sznureczek to zawsze gdzieś mamy pod ręką albo w domu. Przywiązujemy kwiata mocno, najlepiej na dwa razy, by nam się kwiat nie rozwiązał. Dowolnie, a najlepiej jest przywiązać tak z centymetr od dołu. Centymetr od dołu. Następnie obcinamy nadmiar tych sznureczków. I wcześniej, tak jak Państwu mówiłem, tutaj wystaje taki brzydki pręcik. Normalnie przecinamy. I tak wygląda połowa naszej pracy. Połowa. Można to odchylić, ustawić, nakręcić. Następnie, a i jeszcze dodam, tak jak tutaj mi wyszło fajnie, jeden, połowę kwiata, płatka może być wyżej, drugi może być niżej. To wtedy wygląda tak bardziej, wtedy tak wygląda bardziej naturalniej. A tutaj w sumie mi wyszło też podobnie, tylko bardziej symetrycznie. Kolejnym etapem będzie umieszczenie wykałaczki i chowamy w dowolne miejsce. Delikatnie, żeby nie uszkodzić kwiata. I tak to wygląda. Tutaj akurat jest taki kwiat, że nam kamufluje podstawa kwiata. Kolejnym etapem będzie wycięcie o takich dwóch pasków. Takich dwóch pasków. I oczywiście rozciągamy takie paseczki.
I mamy taki. Akurat mam tutaj dru- drugą połowę pod ręką, to już nie muszę wycinać następnej. Żeby nam się kleiło łatwiej, to możemy wzdłuż przelecieć klejem. Następnie, oczywiście tak jak tutaj ten sznureczek, zaczynamy od kamuflażu. Okręcamy tak ze dwa trzy razy. I tak stopniowo, powoli zjeżdżamy do dołu. Troszkę musimy tak ścisnąć. Ścisnąć. Żeby tak było, jak to się mówi, mniej więcej taka naturalna łodyga. I oczywiście klej nam się zsycha, to trzeba na przykład na wykałaczce umieścić troszkę kleju i troszkę na krepinie. I stopniowo okręcamy. Okręcamy. Tak stopniowo, powoli. No tak, moi drodzy, zauważyliście, że ta wykałaczka jest po prostu duża. A dlaczego dałem taką dużą wykałaczkę, tak, takiej długości? Bo ponieważ chcemy na przykład sobie umieścić gdzieś te, takiego kwiatka, na przykład, nie wiem, w ziemi. Jakaś zbrakowana donica, że jest po prostu kwiatek nam usechł, po prostu wywaliliśmy tego kwiatka, została sama ziemia. Można wbić w donicę śmiało w ziemię. Albo na przykład w styropian, na, na przykład jakiś mchem zakamuflować. Oczywiście to już tak zostawię, tak zostawię, że można było wbić. Co nam jeszcze brakuje? Oczywiście liści nam brakuje. Teraz Państwu pokażę, jak zrobić liście. No tak, na liście mniej więcej takiej szerokości wycinamy.
I mniej więcej na pół. Następnie robimy rogi liścia. Czyli wycinamy tak i wycinamy tak. Oczywiście to nie musi być od linijki, tylko na oko. Takie coś na oko. I drugie tak samo. Następnie, tak samo jak kwiata krokusa, rozciągamy liście. Oczywiście od, od podstawy nie, tylko tutaj od góry środek. I drugi liść dokładnie to samo. Następnie smarujemy. Najlepiej więcej kleju dać, to się będzie najpewniej trzymać. I umieszczamy na łodydze. Oczywiście okręcać możemy. To wtedy jest tak bardziej, kwiatek nam wyjdzie oryginalny. Oczywiście krepina jest elastyczna, można troszkę poprawić. Można symetrycznie, można i niżej. Ja dam tak bardziej symetrycznie tutaj. Umieszczę i tak samo okręcę, okręcę delikatnie. Na koniec liście poprawiamy, żeby troszkę odstawały. Przykład tak. I tak samo kwiata poprawiamy, żeby na przykład bardziej otwarty i żeby były widoczne pręciki.
I to tak. Tak wygląda nasz jeden kwiatek. Oczywiście jak przyłożymy drugiego czy kolejnego, wtedy efekt jest najlepszy. Bo można na przykład w takiej donicy albo gdzieś w jakimś umieścić na styropianie w koszyczku, to najlepiej jak jest pięć siedem sztuk do dziesięciu. A zresztą sami wiecie, czym więcej, tym lepiej. I wtedy jest efekt najlepszy. I o tak później umieszczamy takie bukieciki. Możemy, jak wbijamy, to możemy pod ukosem, żeby wszystkie nie były takie stojące. A w sumie zazwyczaj to krokusy są stojące. I czym więcej takich kwiatów, to tym jest lepszy, najbardziej najlepszy efekt. Tak wyglądają moje krokusiki. I Państwo możecie też takie wykonać. To się wykonuje bardzo łatwo i sami wiecie, dosłownie parę minut. Jest fajny efekt. A w godzinę można wykonać tak powoli, jak ktoś robi pierwszy raz, to można wykonać na spokojnie dwie trzy sztuki takich krokusów. No tak, życzę Wam wszystkim miłego dnia i zapraszam do pracy. Dziękuję.